Cześć, ja jestem Karla, a to jest The Sims dwa i dzisiaj będziemy budować i to będziemy budować w skali szarości, także ja nie widzę żadnych kolorów teraz, y, oprócz tego, że no niektóre pamiętam na pamięć, w sensie, że, że ten tutaj taki panel sterowania to jest w gruncie rzeczy niebieski, no ale to ja tego nie widzę, ja to wszystko mam y, szaro-białe, także będę spróbowała, będę spróbowała co? Będę próbowała zbudować dzisiaj jakiś normalny dom, powiedzmy. No i, i ogólnie będzie fajnie na pewno, więc najpierw widzę, że muszę sobie troszeczkę wyrównać teren, bo tu jest tak nieco pod górkę, ale jakoś chyba sobie damy radę. O, tak może tu i może tu. Um, dobra, to fundament możemy sobie zrobić taki, um, może z tej strony, może z tej strony i, i to chyba powinno nam tutaj wystarczyć jako jakaś taka bryła podstawowa. Tutaj wiem, że są kolorowe drzwi, tutaj mamy jakieś takie drewniane odcienie. Któreś z nich były niebieskie, któreś były czerwone, pamiętam. Ale teraz to ja nie jestem w stanie stwierdzić, które drzwi to są e, które, więc no, fajnie. No tutaj widać, że te to są białe, a cała reszta to nie wiem, które są niebieskie, które są zielone, a które są czerwone, bo pamiętam, że one jakoś tak mniej więcej w takich kolorach były, ale te w sumie mogą tutaj pasować. I teraz weź, znajdź um, okna o dokładnie takim samym kolorze, bo tutaj o, już widzę, że są poprzestawiane, więc będę się musiała sugerować, czy to jest ten sam odcień szarości. Ten jest jakby ciemniejszy, ten jest jaśniejszy, to jest chyba mniej więcej ten sam. Zobaczymy, jaki to w ogóle jest odcień, co nie? Także no, ciekawie się tutaj ten zapowiada to wyzwanie. Oj, krzywo wstawiłam okno. Nie, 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 tak to być nie może. Halo, halo. Krzywych okien to ja nie chcę. A czekajcie, bo ja sobie tak w ogóle łazienki nie zrobiłam. Geniusz. <laughs> Dobra, to łazienka będzie tu. I teraz potrzebujemy jakieś drzwi do domu. Te to na pewno są białe, więc no to jest jakby ułatwienie, bo białe drzwi po prostu widać, że są białe, prawda? Okej, mamy też biały łuk do jakby naszego salonu, powiedzmy. I teraz wybierz dobry odcień podłogi. Niektóre są drewniane, niektóre są, pamiętam, szare. Może wszędzie dajmy ten sam kolor. Zaraz, zaraz, bo ja gdzieś muszę ogarnąć jeszcze kuchnię. To kuchnię chyba tutaj w salonie zrobimy po prostu i tyle. Chyba to będzie takie najbezpieczniejsze wyjście. Te chyba są zielone, z tego co mi się kojarzy, taki ciemny zieleń tutaj były te płytki. Niektóre rzeczy to ja już właśnie pamiętam na pamięć, o te na bank są czerwone. I to taki naprawdę czerwony.
Więc te wyglądają na jakby takie bezpieczne, szare jakieś. Albo jakieś beżowe, może nie wiem. Któreś z tych chciałabym użyć do łazienki, więc może weźmiemy te. Ha, to okno tutaj totalnie nie pasuje, jeśli już to powinno być tutaj i tutaj powinno być jeszcze drugie, tylko że tu już jest łazienka, więc takie duże okno w łazience, no nie wiem. Najwyżej damy tam zasłonę i zasłonimy. <laughs> Okej, teraz najlepsza zabawa. Weź, wybierz kolor, a czekajcie, jeszcze tu na zewnątrz trzeba by może zrobić jakieś schody czy cokolwiek. Um, też tutaj jest mały wybór i też mniej więcej pamiętam, że te pierwsze chyba były drewniane, te potem były, nie, te były chyba zielone, drewniane, a te są takie drewniane, drewniane. Są trochę jaśniejsze drewniane, te są szare, te też są szare, ale ciemniejszy szary, to jest takie ciemniejsze drewno. No, jak się gra, kurde, pół życia w jedną grę, to już się po prostu pamięta niektóre rzeczy. Ale o te albo te, któreś to są jasne, a to któreś z nich, o z tych, e, powinny pasować jakby do tych drzwi, tylko ja nie wiem, które. Hmm. Jakie tam były kolory? Czy były czerwonych? Nie, czerwone schody były, czy nie było tam tych? Teraz będę się zastanawiać. No nie wiem. E, nie chciałam fundamentu usunąć, tylko schody. Dobra, powiedzmy, że bierzemy te. Jak będą pasować, to będą pasować, jak nie będą pasować, to nie będą pasować. Tutaj damy barierki e, przy schodach i teraz jeszcze trzeba dać barierki tak jakby tutaj, tylko też to, czy to? Czy ewentualnie to? Nie, to jest zdecydowanie ciemniejsze, więc, więc to będzie chyba to. I chyba nawet pasuje do drzwi, tak <laughs> mi się wydaje, że nawet chyba całkiem spoko. To jest na bank czarne. I chociaż może to jest, nie, to czarne, bo to chyba dalej też było takie, a może to bordowe jest takie ciemne? Tu w tej skali szarości wygląda spoko. Obstawiam, że jak w końcu zobaczę kolory, to się złapię za głowę, bo to po prostu katastrofa wyjdzie z tego. Ja nic nie widzę, no po prostu wszystko jest kurde białe, czarne albo szare. No po prostu super wybór. Naprawdę. <laughs> Polecam wam spróbować tego wyzwania, jest super frajda. Nawet jeśli pamiętam mniej więcej co, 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 co to, to są na bank takie czysto białe, albo takie kremowe ewentualnie. Nie, chyba to są te czysto białe, te kremowe były tutaj odcień wcześniej. Także no, ja mam o tyle dobrze, że ileś tam rzeczy pamiętam po prostu, gdzie co jest, bo tak często tego używam. Do pokoju chciałabym coś kolorowego dać, nie jakieś tam białe, więc zaryzykuję. O, to, to jest w kolorowe kropki, ale, ale nie, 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 nie będę tak oszukiwać. <laughs> To ma być wyzwanie, co nie? Hmm.
Co mi się tutaj podoba? Co to jest w ogóle za jakaś ta... To jakieś wzorki ma? Aha, to jakieś takie ananasy ma. Dobra, biorę. Wygląda na dosyć ciemne, ale to może coś jaśniejszego we wzorki weźmiemy. A to ma jakieś takie pasy chyba. Mm. To, to też, o, to może takie coś weźmiemy? Będzie spoko do sypialni. O, to może fajnie wygląda. Może takie coś, ale to wiem już, jaki to ma kolor, już poznaję po wzorku. Hmm. Może coś takiego. Ale tu ma być też kuchnia, więc też przydałoby się coś, coś, żebym mogła tutaj dać, e, w sensie tak jakby, o, to jest fajne. Nawet nie wiedziałam, że takie coś jest. W kwiatuszki takie, spoko. To damy jakby tutaj, a tu damy jakieś te kafelki po prostu. Tylko to też weź teraz znajdź jakieś takie, żeby pasowały. Może to nawet całkiem spoko. Dobra, tu zrobimy dróżkę, tu zrobimy dróżkę z tej strony. Może jakieś krzaczki, coś takiego. O, ładne słoneczniki, proszę bardzo. Tu jakieś, tu jakieś i, i jeszcze, jeszcze, może ten? Nie? Może też o taki, o, ten, dobra. E, w sumie tutaj też można by dać jakiegoś krzaczka, o, dobra. Okej, no to w takim razie teraz pozostało mi to już tylko meblować i <laughs> meblowanie jest raczej proste. Bo tutaj nie muszę się, w sensie mogłabym spróbować coś tu pokombinować, ale <laughs> no nie, wstawiłam prysznic <laughs> na oknie. Ej, to może tu wannę damy w sumie. Mm. Najpierw to ja dam tutaj zasłonę, żeby um, było, że tak jakby zasłonięte jest, tylko teraz to wygląda nawet znośnie, że podobny kolor może do, do tych kafelków, może będzie dobrze. Um, to jest chyba srebrna ta wanna. No w sumie będzie pasować chyba biały kibelek, srebrna wanna. Czego chcieć więcej od życia, tylko pytanie, czy teraz to się tutaj zgra. W sensie to chyba muszę przestawić w tą stronę i wtedy będą mogli korzystać, mam nadzieję. Podwójne czy pojedyncze chcę? Pojedyncze chyba, takie może. Któryś z tych to jest czarny, tylko ja nie wiem, który.
Ale może wezmę takie jaśniejsze, żeby bezpieczniej było. I też pościel jakąś po prostu narzucę. To jest chyba akurat biała pościel. Dobra. Trochę zdam się na swoją wiedzę rzeczy. Biała komoda tu nie będzie pasować, a ta od kompletu chyba nie ma od kompletu w ogóle do tego łóżka. Może coś takiego. Ta jest chyba taka jasna, ale już widzę, że jest jaśniejsze. To po odcieniach y, po prostu szarości można się mm, spróbować. A może coś takiego? Może w, a może zmienimy jednak tutaj na o, tak, ten. Może będzie pasować akurat. Okej, dobra, jednak tak będzie lepiej moim zdaniem. No i też przydałoby się tutaj dać jakieś zasłony, tylko w innym kolorze niż te w łazience, więc może damy takie dla odmiany jasne. Może akurat trafię odcieniem szarości. Mm. Szczerze wątpię, to, to, to będzie katastrofa po prostu. Oprócz rzeczy, które wiem, że są w dobrych kolorach. O, to może wezmę kuchenkę, gdzie mam mnóstwo rekolorów i nie pamiętam, który to jest który, żeby było po prostu trochę trudniej i, i żeby się zdać na jakby szczęście losu w tej kwestii. Strasznie nie lubię kłaść obiektów na oknach. To jest dla mnie takie, że no kurde, nie wiem, no jak gdyby, jak masz okno w pokoju, to nie stawiasz szafy czy komody pod tym oknem, nie? Jak może minimalnie zasłania tam, to, to, to no dobra, okej, ale no jak kurde szafa zasłania całe okno, to, to, to nie. No ewentualnie to bym była w stanie znieść, że tutaj troszeczkę tak ten, no bo potrzebuję dużo blatów, więc okej, dobra. To jeszcze, to jeszcze uznam za sensowne zasłonię, <laughs> zasłonięcie okna. Hmm, może ten szary? <laughs> Telewizor, jakieś tam damy telefony, jakieś alarmy, takie podstawowe rzeczy, może jakąś jeszcze tutaj półeczkę na książki. O, czy ta pasuje? Nie wiem. Bardziej chyba ta by pasowała tutaj. O, tak ten może. To wiem, że na pewno jest biały, bo to jest po prostu pobrany rekolor, więc i zdam się na tego kwiatka, który rekoloru nie ma pobranego. O, dywan, tak, dywan to będzie e, po prostu kulminacja wszystkiego. Nie, musi być gładki dywan, bo jak tu są te tapety takie w te, to... A chociaż nie wiem, czy też dywan tutaj będzie pasował jakoś tak specjalnie, może na holu bardziej? O, tak, na holu bardziej. Dobra, co my tu możemy wstawić na tym holu? Może jakiś stolik na rachunki?
Czy coś takiego. Tylko też staram się używać rzeczy, których zazwyczaj na przykład nie używam i w których nie pamiętam, jakie są kolory, żeby to właśnie jakoś tak, wiecie, wyzwaniowo wyglądało. O, to wygląda spoko w tej szarości. Pewnie zaraz przywrócę kolory i, i będę po prostu się łapać za głowę. <laughs> Dlaczego ja to dałam? Nie wiem, co tu jeszcze mogę dać. O, może światła bym tak na przykład powstawiała. No, dobry pomysł. Kinkiety bym dała w sumie. Może ten kinkiet. I tutaj jeszcze trochę kinkietów do salonu. A, jeszcze tutaj w tym przydałoby się. Dobra, jakoś tam to jest porobione. Tutaj na holu dam jeszcze chyba kwiatka i, i po prostu skończymy to, tą imprezę. A, może lustro jeszcze dam na przykład tutaj gdzieś w tym. I tylko jakie? Może to i może... Tylko to jest czarny, czy to był jakiś ciemny? Może uda mi się dopasować do stolika, zobaczymy. O, to jeszcze dam jakieś lampki na dworze, żeby nie było, że już jak, już jak szalejemy z tymi lampkami, to już niech będą wszędzie. Jeszcze tylko jedną małą rzecz sobie zrobię, mianowicie tutaj bym chciała o tak o, o, tak chyba może lepiej wygląda to, czy, czy nie wygląda to lepiej, nie wiem. O, te mi się podobają kolumny i wydaje mi się, że są w bardzo podobnym kolorze. No, fajnie krzywo wstawiłam. O, dobra. No to w takim razie ja, ja sobie tutaj uroczyście biorę i, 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 i uruchamiam sobie kolory, żeby zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda, co nie? <laughs> Co ja mówiłam o tej, o tej cegielce, którą kładłam tutaj pod ten, no, na, na fundament? To jest na bank czarne. I chociaż może to jest, nie, to czarne, bo to chyba dalej też było takie, a może to bordowe jest takie ciemne? Dokładnie o to mi chodziło. Tak coś czułam. No, jedyne co spoko, to y, tutaj widzę, że w sumie, chociaż nie, te słupki są w totalnie innym kolorze. Są jakieś takie, co to jest w ogóle za... Halo, proszę mi tu pokazać. Aha, one są jakieś tak zielono-czerwone, więc w sumie do drzwi pasują, ale schody i barierki totalnie z innej paczki. Okna w sumie dopasowałam tutaj do barierek. No, no niestety, no tak wyszło, no co zrobisz? W sumie nie zmieniłam koloru dachu, a chciałam to zrobić, no byłoby trochę ciekawiej niż taki podstawowy, no ale tak ogólnie, no z zewnątrz jeszcze nie jest tak źle, no te drzwi trochę się gryzą, ten fundament też się trochę gryzie, no ale to tak poza tym to całkiem ten kolor ścian i okien spoko, nie? No i też te mm, słupy tutaj, kolumny takie trochę są inne niż, niż wszystko, ale jakoś daje radę. No to teraz zobaczmy, jak to wygląda w środku. Okej. Okay.
O! Zaskakująco się ten, w sensie tą szafę i to łóżko tak nawet spoko dobrałam. Kolor drewna, okej, ale te ściany i zasłony i no niby to jakoś tam współgra ze sobą. Nieźle. Widzę, że wybrałam w ogóle szare y, panele, w sensie to drewno, więc no tyle dobrego, że pasuje. Y, łazienka też nie jest najgorsza. W sumie te płytki są takie niebiesko jakby różowe, fioletowe, więc nawet te różowe na podłodze spoko pasują. Trochę może inny mm, odcień zasłony bym dała. Te powinny być też białe, inne może trochę, ale nie jest tak źle. No ten hall to po prostu totalna katastrofa, wszystko jest... A nie, dobra, sorry, stolik pasuje do drzwi, okej. Mm, no cóż, myślałam, że może uda mi się to wszystko jakoś tak dopasować, jednak mi się nie udało. O, co my tu mamy w środku? No jasną kanapę, jasny telewizor, ale to totalnie nie pasuje do tych y, tapet. Także w sumie, no cóż, ten szaro, sz, szarość mnie zmyliła. Ta półka na książki nie jest zła, ale myślałam, że będzie biała, więc wtedy wpasowywała się tutaj w telewizor, ale jednak nie. No krzaczek jak krzaczek. No, ku- kuchnia, z wyjątkiem różowej kuchenki, jest spoko. <laughs> O, hmm. No, ostatecznie stwierdzam, nie jest źle, w sumie nie było to aż takie trudne, bo ileś tam rzeczy znałam już na pamięć, także no... Ale mimo wszystko było, było to mega zabawne i świetnie się przy tym bawiłam i na pewno zrobię to wyzwanie w czwórce, także oczekujcie w najbliższym czasie właśnie też filmu z tego, jak buduję w The Sims cztery w odcieniach szarości. Jeśli chcecie, też sobie spróbujcie, to naprawdę jest super ten, no, zabawa, że się okazuje, że to jak jest czarno-białe, to kurde, wydaje się, że to jest dokładnie taki sam odcień, a potem uruchamiasz kolory i takie o, no jednak nie. Także no jakiś tam domek mi wyszedł, nie jest źle, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, no i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych. Cześć!